Widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj znowu będzie o komputerze warsztatowym, ale tym razem zrobimy coś, czego nie powinniśmy robić. Zainstalujemy na osobnym dysku Windowsa Vista i sprawdzimy, jak korzysta się z Windowsa Vista w 2025 roku. Dysk przygotowany z Ventoyem, czyli mam tutaj dużo systemów operacyjnych. Mam też w tym Vistę, a więc sobie podłączamy już do komputera warsztatowego i zaczynamy instalację. I to jest niemożliwe. Widzicie, co się dzieje, jak on mruga? No nieważne, w każdym bądź razie wchodzimy sobie już do instalatora Windowsa w Ventoyu i wchodzimy sobie do Windows Vista. Na razie wszystko idzie dobrze, tu mógł być jeszcze blue screen. Dobra. Sobie kliknijmy dalej. Zainstaluj teraz. No i poczekajmy sobie. Aż po co mi to jest? Nie. Nie. Ja nie mam dużo produktów. Ultimate, Home Premium, Home Basic, Home Basic. Okej. Dziwne, bo to jest Service Pack 2, ja pobrałem Service Pack 3, ale dobra. Niestandardowe. Pięty dysk, tak, to jest Z. Opcje zaawansowane, format. Format. To nie jest potrzebny dysk. Jest tam jakiś WD Blue, chyba WD Blue. O, jak nie można. Usuń? Mogę też usunąć tak sobie. Jak głupi. No świetnie! Sprzęt komputera nie można obsługiwać tego dysku, pamięć kontrolę włączono do BIOSu. Nowy. W ten sposób. Może teraz zadziała. Nope. No to idę po drugi dysk. Okej, mamy drugi dysk, możemy sobie to pousuwać. Nie wiem, co jest na tym dysku, nie interesuje mnie to za bardzo. To są w większości dyski z mojego serwera, bo tam zaupgrade'owałem, tam były 2 po 250 i ja zmieniłem 2 na 500. Jeszcze zielone miejsce. Może nie obsługiwać trudno, trudno. Trudno, no. To jest jakieś pośledzone to jest. Czemu to się nie chce na tym zainstalować?
Kurde, na wybraniu dysku mamy problemy, nie? Na wybraniu dysku. Dysku. Tylko na dysku. Mówię. Widzimy się, jak to formatuje. Chyba się nie doczekamy formatowania tego dysku. Nie, idę po totalnie inny dysk. Okej, na ostatnim dysku, które wszystkie miałem, działa. Klikamy, no i czekamy. Jak gdy to się instaluje, to opowiem wam o kilku rzeczach. Po pierwsze, założyłem serwer Discord, linka macie w opisie na dole. Tak samo i dodałem do opisu kanału specyfikację komputera, z którego korzystam i sprzętu, z jakiego korzystam. Też jak macie rzeczy do wysłania na odcinek, macie tam maila podanego. Też ogólnie tutaj zrobiłem ten kanał na Discordzie, tam są różne rzeczy, możecie sobie wbijać. Tak, co będzie się działo z rzeczami po odcinkach albo rzeczami, które mi wyślecie na odcinek. Będzie rozdawane na Discordzie. Kto pierwszy, ten lepszy. I po prostu będę je wysyłać i chcę trochę zainwestować w kanał, kupię takie rzeczy jak naklejki, jakieś takie rzeczy. Do każdego takiego, że tak nazwiemy, wysłania i te rzeczy będę po prostu dodawał taką naklejeczkę. Uważam, że jest to fajny pomysł, który może naprawdę, naprawdę będzie to moim zdaniem miłe. Widzę, zainstalowało się, a więc otwieramy i... No. Chyba działa. He, już się zaczynają problemy, ale spróbujmy to pominąć. He, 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 he. He, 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 he. Czekajcie, jednak coś się dzieje jeszcze. Okej, rozpoczynamy podejście drugie. Nie, bez kitu jest tu Service Pack 2. No nie wiem, ja kliknąłem chyba 3, bo mi się pomyliło. No teraz rozpoczynamy podejście drugie. No nie wiem, odpala się jak na razie, zobaczymy za chwilę. Powiem wam, no nie za ciekawie, no. No kurde, bo to się nie instaluje się Windows tutaj. Coś wymyślę. Widzowie, to chyba jest po prostu problem tego pliku ISO, co mam na tym dysku. Za chwilę go zmienię, bo nawet w trybie awaryjnym, jak sami widzicie, ukończyć instalację w trybie awaryjnym. To już jest dziwne, więc widzimy się, jak nowy system wgram na dysk. Hej, złom, złom, hej, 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 złom. Dobra, kończymy to, wywalamy ten komputer z prądu. Znowu, znowu Windows Vista to nie jest Windows, to jest Windows złom. No wyłączaj się, ja. Koniec, koniec, w końcu koniec. Nie muszę się denerwować. Będzie druga część, jak już go zainstaluję, ale teraz mi się po prostu już tego nie chce robić. Siemanko, widzowie, do następnego.